Ciao a tutti, witajcie na kanale Mangiare u Ewki, ale witajcie też na kanałach Włoski Zdrowy Styl Życia, Viaggio z Ewą. Jak wiecie, otworzyłam te kanały na YouTubie, ale jeszcze mamy inny kanał Ricette di Eva. Przedstawię się dla nowych widzów, jestem Ewa Kiwior-D'Aversa. Z Italią jestem związana 33 lata. Kanał kulinarny Mangiare u Ewki otworzyłam w Polsce 3,5 roku temu, a w tej chwili już jestem we Włoszech, w Rzymie, a konkretnie mieszkam w Ostii Antycznej. Jak wygląda Ostia Antyczna, to zapraszam Was na Viaggio z Ewą, tam zobaczycie różne filmiki. Słuchajcie, zrobiłam ciasto. Ciasto, które zrobiłam szybko, tak do kawusi. Wyszło super, zarąbiaście. I nagrałam sobie, jak robiłam, w sensie tym, że już miałam ciasto w formie, ale sobie nagrałam, jakie składniki dawałam i tak dalej. A później upiekłam, no wyszło rewelacyjne. No i znalazłam ten filmik, teraz go dodaję na Smakera i sobie pomyślałam, że nawet na podstawie tego filmiku zmontuję Wam i puszczę tutaj na tym kanale, na tych kanałach, bo może dam jeszcze na Viaggio z Ewą. W każdym bądź razie dzielę się z Wami tym przepisem. Jest rewelacyjne, nie trzeba mieć miksera, nie trzeba mieć jakichś tam robotów, wystarczy mieć zwykłą łyżkę. Łyżkę albo widelec zakręcicie, już jest ok. Dobra, wiem, że Wam jest smutno, że ja już się nie pokazuję na filmikach, na tych, co tutaj nagrałam we Włoszech w miesiącu styczniu, lutym, marcu, no ale przeszłam na inny system, no ale raz kiedyś tam się Wam pokażę. Dobra, tak jak teraz. No to co? Zaraz Wam powiem, jak zrobiłam ten przepis, połączę te wszystkie sceny i zobaczycie, jakie wyszło zarąbiaste ciasto. Do wydrukowania przepis będziecie mieć na Smakerze. Ja ten przepis teraz Wam podrzucam na YouTube'a, a zaraz idę i zabieram się za Smakera. Co jeszcze Wam chciałam powiedzieć? No na kanale Mangiare u Ewki mam ponad 800 przepisów. Zrobiłam zakładkę na Wielkanoc. Jeżeli ten przepis będzie oglądany teraz, no to wiadomo, jest Wielkanoc, wypieki, Wielkanoc, przekąski, jajka i tak dalej i Wielkanoc, danie mięsne. Wybierajcie sobie, róbcie co Wam się podoba, a teraz do roboty, róbcie to wspaniałe ciasto. No i oczywiście inne buziaczki i wesołych świąt. Ciao a tutti! Najpierw powiem Wam, że trzeba mieć wszystkie składniki w temperaturze pokojowej. Wszystkie składniki wrzucamy do miski. Kolejność obojętna, jak wrzucicie, tak jest, bo będziemy mieszać łyżką albo widelcem. Więc tak, na szklanki, jakie masz szklanki, takie używasz. 3 szklanki mąki, jedna szklanka kefiru, jedno opakowanie serka mascarpone, to jest, ja miałam tam 200 gram, także możesz wziąć serek śmietankowy, jedna szklanka cukru, 16 gram proszku do pieczenia, jedna szklanka oleju słonecznikowego, 3 całe jajka, szczypta soli i jak to wszystko wrzucimy do miski, zamieszamy, wymieszamy, wszystkie składniki się połączą. Wkroić jedno średnie jabłko bez skórki, pokroić w kosteczkę, zamieszać widelcem czy łyżką i później układamy do tej formy. Forma ma 24 cm. Wysmarować formę, opruszyć mąką i położyć jedno jabłko takie nieobrane, jak widzicie na rysunku.
Tak. Piękne ciasto z jabłkami. Wzięłam 3 szklanki mąki.
Później do piekarnika 180 stopni, funkcja góra-dół i pieczemy przez 45 minut, 50.
Dodałam szklankę jogurtu.
Sprawdzamy patyczkiem. Każdy piekarnik inaczej piecze. Zapraszam Was na mój kanał. Róbcie ten przepis, róbcie inne przepisy. O, zobaczcie, tutaj zdjęcie moje już z Ostii, bo ja w Ostii mieszkam, jadłam makarony. Tak wygląda to ciasto. Bardzo pyszne wyszło, super. Nie musicie mieć miksera. Tutaj zdjęcie robiłam właśnie w Castel Gandolfo, a tutaj na placu Świętego Piotra, a tutaj z powrotem jest to ciasto. Ciasto jest przepyszne, wilgotne, pyszne, róbcie takie ciasto. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. To ja z mężem Alessandro i to jest w Ostii Antycznej. Ciao a tutti, un bacio!